Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Ewa Szelburg-Zarembina. Idzie niebo ciemną nocą. Krasnoludki, nie płacz, nie płacz, mój malutki. Śpią pod progiem krasnoludki, popod progiem, pod podłogą jeszcze się obudzić mogą. Wyjdą z norek zadziwione, będą patrzeć w twoją stronę, będą białą brodą kiwać, coś tam szeptać, naszeptywać. Potem smutne, niewyspane zaczną drapać się na ścianę i zawisną u sufitu, żeby drzemać tam do świtu. A o świcie przyjdzie niania, co z sufitu muszki zgania, niania stara, źle widząca, krasnoludki też podstrąca. A więc nie płacz, mój malutki, niech śpią sobie krasnoludki, niech śpią sobie z Panem Bogiem pod podłogą, popod progiem. Czytał Bogdan Dmowski.